Kiedy byłem uczniem, to bardzo się w szkole nudziłem. Lekcje były nieciekawe, między innymi dlatego, że głównie polegały one na tym, że siedzieliśmy i słuchaliśmy wykładów. Dlatego bardzo bym chciał, żeby szkoła dzisiaj wyglądała inaczej, zachęcała uczniów do aktywności w procesie swojego uczenia, żeby oni się cieszyli tym, czym się uczą, żeby wiedzieli, że się uczą, żeby zdawali sobie sprawę z tego procesu, żeby przejmowali współodpowiedzialność za to, co się dzieje w szkole, po to, żeby przygotowali się do tego, żeby być aktywnymi członkami społeczeństwa obywatelskiego, na czym mi także zależy po prostu jako obywatelowi.
Żyjemy w świecie, który ciągle i bardzo szybko się zmienia. To, co dziś umiemy, wiemy, może być niewystarczające jutro. Rzeczywistość wymusza na nas ciągłe uczenie się. Dlatego też przed szkołą stoi bardzo ważne wyzwanie. Pokazać uczniom, jak się uczyć, dlaczego warto się uczyć, że nauka to, że uczymy się nie tylko dla lepszego stopnia czy dobrego wyniku na olimpiadzie, ale też po to, żeby lepiej poznać i zrozumieć świat. I wreszcie, na końcu, ale nie najmniej ważne, szkoła powinna pokazać uczniom, że nauka to też świetna zabawa.
Wszystkie procesy dziejące się w szkole powinny mieć na celu udoskonalenie procesu uczenia się uczniów. To jest centrum, uczenie się uczniów. Proces uczenia się jest efektywny wtedy, gdy uczący się bierze za niego odpowiedzialność i to jest nasze zadanie. Nauczycieli, rodziców, uczniów, budowanie tej odpowiedzialności uczących się. I jest to możliwe w szkole wtedy, kiedy otwiera się przestrzeń na różne aktywności uczniów i na ich inicjatywy. Aktywności, inicjatywy na lekcji, na zajęciach pozalekcyjnych, w życiu lokalnej społeczności. Wtedy, gdy uczeń może sam projektować proces uczenia się, wtedy jest za niego odpowiedzialny. I jest to możliwe zawsze.
Dzisiaj dla szkoły najważniejsze jest uczenie się i uczeń. Gdy tak o tym myślę, to przypominam sobie swoje lekcje i pamiętam takie lekcje. Nauczyciel mówi, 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 a ja słucham, słucham, nie słucham i już nic nie wiem. I pamiętam też lekcje, gdzie nauczyciel był z pasją, gdzie koncentrowaliśmy się na celu, znaliśmy ten cel, dyskutowaliśmy nad ważnymi pytaniami, które nas intrygowały, dyskutowaliśmy wspólnie. Nauczyciel przynosił swoje podręczniki, swoje materiały i uczył nas historii inaczej niż w podręczniku. I był zawsze czas, żebyśmy mogli zastanowić się, czego się dzisiaj nauczyliśmy, a co przed nami. Nauczyciel nas wspierał i zawsze informował, gdzie jesteśmy na tej drodze, a co jeszcze przed nami. I takich lekcji chcę dla moich uczniów i dla moich dzieci. Kiedy Filip wraca ze szkoły i oczy mu błyszczą i pytam, czego się nauczył, a on krzyczy do mnie, że byliśmy dzisiaj w Urzędzie Miasta i tam widzieliśmy, mamo, jak funkcjonuje nasze miasto i opowiada mi po kolei, czego się nauczył, to wtedy jestem szczęśliwa. I ten uśmiech i te błyszczące oczy są najlepszą rekomendacją dla nauczycieli.
Chciałbym zaproponować wszystkim nauczycielom w całej Polsce i na całym świecie, żeby zastanowili się nad tym, co zrobili dzisiaj, co pomogło ich uczniom się uczyć oraz co zrobili tydzień temu, dwa tygodnie temu, trzy tygodnie temu, aby to, co się wydarzyło dzisiaj, dobrze zaplanować. Naprawdę wiemy już, jak ludzie się uczą i wiemy, jak ludziom pomagać w uczeniu się. Dlaczego tego nie wykorzystać? Pomyślmy o tym, co robimy, ponieważ naszym zadaniem tak naprawdę nie jest przekazanie konkretnego faktu, konkretnej informacji, ale raczej pokazanie uczniom, w którym miejscu mogą coś poprawić, w którym miejscu mogą coś zmienić. Nauczyciele dzisiaj naprawdę mogą dużo. Posiadają potencjał, to są ludzie świetnie wykształceni, mają wokół siebie innych profesjonalistów. Wykorzystajmy tą szansę, starajmy się zorganizować te procesy, które zachodzą w szkole w taki sposób, żeby uczniowie uczyli się jak najlepiej, jak najbardziej efektywnie, z radością i z korzyścią dla siebie.
Ważne jest to, żeby lekcje były ciekawe, ponieważ jak coś jest ciekawe, to bardziej się to zapamiętuje. A jak jest nudne, no to wszyscy się też wygłupiają i w ogóle nie uważają na to, co się dzieje. Tak na przykład, tak jakby to było na przykład na lekcji historii. Ciekawsze byłoby, gdyby nauczyciel opowiadał, co się działo, a nie mówił, że tego i tego zdarzyło się to i to, bo wtedy jest po prostu tak, że mamy zapamiętać sztywną datę i jakieś jedno wydarzenie. A zamiast tego nauczyciele mogli nam opowiadać, jak było w czasie tego wydarzenia, tak jakby to była jakaś historia po prostu. Ważne jest to, żeby na lekcjach pracować w grupach, ponieważ dzięki temu uczymy się współpracy i też później, jak już będziemy dorośli, to będzie nam łatwiej porozumieć się z innymi ludźmi. I to dużo będzie pomagało.
Czy zastanawialiście się kiedyś, gdzie, kiedy i w jaki sposób w szkole realizowana jest podstawa programowa? Czy wtedy, kiedy nauczyciel wpisuje w dzienniku na koniec roku podstawę programową zrealizowaną? Czy wtedy, kiedy przygotowuje konspekty lekcji zgodne z podstawą programową do zajęć, scenariusze lekcji? Nie. Podstawa programowa realizuje się w głowach naszych uczniów, wtedy, kiedy przybywa im wiedzy, umiejętności, wrażliwości, kiedy się rozwijają. A więc nauczyciel, który chce naprawdę zrealizować podstawę programową, powinien ciągle na bieżąco wchodzić w interakcję z uczniem, pytać go, co umie, sprawdzać, czy rozumie. I wtedy możemy powiedzieć, że zrealizował podstawę programową w głowach uczniów.
Rzadko kiedy można się nauczyć czegokolwiek słuchając na ten temat. Wszyscy ci, którzy doświadczyli takiego momentu, w którym odczuwali radość z tego, że się uczą, wiedzą, że jest niezbędny element, niezbędny składnik tej sytuacji. Pasja, zainteresowanie, zatracenie się w tym, co się robi. Nie wiem, można czytać książkę tak, że zapomni się o Bożym świecie, można grać w piłę cały dzień, nie czując zmęczenia. Niestety pewnie można też grać w gry komputerowe, nie pamiętając o tym, że należy coś zjeść. W jaki sposób przenieść tą sytuację na sytuację szkolną? Szkoła dzisiaj jest bardzo ważną instytucją, bo rzadko już współczesne społeczeństwa mają okazję, w której można się spotkać, a w szkole spotykamy się cały czas. I to niezależnie od tego, kim jesteśmy, jak bogaci są nasi rodzice, co myślimy o świecie, co nas interesuje. Szkoła nie może istnieć bez aktywności uczniów, ale też uczniowie potrzebują szkoły, żeby się uczyć. Jak spowodować, żeby te dwa elementy się spotkały? Szkoła i szanse, jakie daje, oraz ta pasja i aktywność uczniów. To jest wyzwanie, w które opisuje wymaganie uczniowie są aktywni. Zróbmy coś z tym.
Żyjemy w demokratycznym państwie, gdzie liczy się głos każdego obywatela. Niestety nie wszyscy obywatele korzystają ze swoich praw. Marzy mi się szkoła, która będzie kształtowała wartości społeczeństwa demokratycznego, tak aby nam wszystkim w przyszłości żyło.
Uczniowie i nauczyciele powinni darzyć się wzajemnym szacunku, e, ponieważ wtedy na przykład lekcja przemienia w miłej atmosferze, niż wtedy, kiedy nauczy- uczeń się wygłupia i pyskuje coś nauczycielowi. Dlatego powinni być, e, darzyć się wzajemnym szacunkiem.
Według mnie ważne w szkole jest to, żeby uczniowie odnosili się do siebie przyjaźnie, bo przez to wychodzą bójki, dzieci potem płaczą. Poza tym niektórzy ucz- niektórym uczniom nie pasuje, bo to im przeszkadza na przykład odrabianie um, jakichś zaległości na przerwach albo uczenie się czegoś, jak za przykład na przykład zapomnieli wcześniej. Nie wiem, coś też trzeba zrobić.
Kiedy myślę o wymaganiach, przypomina mi się Dzień Matki w klasie mojej córki. To była klasa druga w klasie integracyjnej. Wystąpiły wszystkie dzieci, niektóre powiedziały wierszyki, niektóre zaśpiewały piosenki, ale wystąpiły wszystkie. Nawet dziewczynka, która miała orzeczenie z poradni psychologiczno-pedagogicznej i ona nie nauczyła się wierszyka, nie zaśpiewała piosenki, bo nie była w stanie. Natomiast stanęła przed całą klasą, przed wszystkimi rodzicami i przeczytała ten wierszyk. Trwało to bardzo długo, natomiast w klasie zrobiło się tak cicho, bo wszystkie dzieci trzymały za nią kciuki, aby jej się to udało.
I e, kiedy o tym myślę, do tej pory czuję wzruszenie, bo myślę sobie, że e, w tym oto momencie ta dziewczynka osiągała sukces na miarę swoich możliwości. Wystąpiła przed swoją klasą, przed rodzicami i przeczytała wierszyk. I tak powinien wyglądać każdy dzień dziecka w szkole, żeby miało ono szansę odnieść mały sukces na miarę swoich możliwości. Nie chodzi przecież wcale o to, aby wszystkie dzieci były laureatami olimpiad, laureatami konkursów, ale aby uczenie się dawało im satysfakcję i poczucie tego, że coś osiągnęły.
Odnoszę wrażenie czasami, że my słuchamy pewnych słów, a nawet się nimi posługujemy, nie do końca rozumiejąc ich znaczenie. Wydaje mi się, że niestety jednym z takich słów jest edukacja. Jeden z najważniejszych procesów, jakim przychodzi nam uczestniczyć. Coś, co pozwala nam rosnąć, zmieniać siebie i zmieniać świat. Dlaczego tak często nie rozumiemy, na czym polega autentyczna edukacja, na czym polega autentyczne uczenie się? Wydaje mi się, że szkoła ma jeszcze jeden obowiązek, jeszcze jedno zadanie: promować wartość edukacji, ale promować w ten sposób, żeby ludzie rozumieli, jak i po co się uczą. Dlaczego dzisiaj to jest tak ważne? No wystarczy rozejrzeć się wokół. Osoby, które zostały wykluczone z tego procesu, pozostają często na marginesie życia społecznego. Szkoło, pomóż nam zrozumieć, że naprawdę warto się uczyć.